I znaleźliśmy sobie miejscówkę na spanie, bo spaliśmy pod tarpem. Tak było zaplanowane, że śpimy pod tarpem. Znaleźliśmy sobie miejscówkę tak, żeby mieć na rano blisko na szczyt góry, której był widok na wschód. No minimum dwadzieścia kilometrów to było widać.
Taki był super widok wieczorem, ale jak wstaliśmy rano, znów była mgła. <laughs> Więc za dużo, za dużo nie zobaczyliśmy, bo zjedliśmy śniadanie właśnie na szczycie tej góry we mgle. Widoczność była mocno ograniczona. Pierwsza noc przeżyta w kokonie. <laughs> Dobrze, że nie spadliśmy w dół. <laughs>
Dobrze było.
Bo mieliśmy taki ostry spadek. Siemandero.
Ale pospane.
Od jedenaście godzin spaliśmy. Nie wiem, nie wiem ile razy się budziliśmy.
No za duży spadek i zjeżdżaliśmy.
Tak to wygląda mniej więcej. Mam pełno butów <laughs> w środku. Ciągną mnie w dół.
Miejsce po obozie, żeby nie było. No a nic, śniadanko pykamy i,
Lecimy.
i lecimy dalej. Mijamy schronisko pod muflonem. Się okazało, że piętnaście minut drogi od tego miejsca, gdzie my spaliśmy, było. No, tylko wodę sobie kupiliśmy i idziemy dalej niebieskim szlakiem.
We're too young to talk about forever, talk about the weather. Too Know any better. I just want to laugh until I can't breathe. Midnight moonlight dancing, never get enough sleep. Oh, the whole night through.
Po wielogodzinnym marszu znaleźliśmy wreszcie chatkę. Ale w sumie nie wiemy, czy to jest ta, której szukaliśmy. Właśnie naszym celem była chatka sylwestrowa, którą szukaliśmy po tych lasach <laughs> i nie mogliśmy jej w ogóle znaleźć. Nawet, nawet w aplikacji szukał.
Znaczy, znaleźliśmy współrzędne w stronie geocachingu i szukaliśmy jej po współrzędnych z mapą. Tam w tym miejscu nie ma co już patrzeć na telefon, bo zasięgu nie ma. Trzeba było szukać z mapą i kompasem. No i trochę nam się w sumie to zeszło.
Kolację przy ognisku. Mogliśmy jeszcze zrobić kolację przy świecach, bo tam jakieś znicze były.
Young to talk
<laughs>
No, najłatwiej.
ever talk about the weather, to know any better. I just want to laugh until I can't breathe. Midnight moonlight dancing, never get enough sleep.
Mamy takie ekskluzywne miejsce do spania.
Oh, the whole night through.
Ząbki umyte.
Tak jest.
And we could count the distant tumbling stars from
Czas nadchodzi na to, żeby
No i co?
the roof of our cars, letting go of our hearts.
Dobranoc.
Close your eyes, pretend that it's your first kiss. Darling, can you feel it? Oh, so ignorant bliss, all the whole night through. 'Cause we don't wanna grow up. We just wanna be young.